Drugi grudzień roku pańskiego dwa tysiące dwunasty. Piękna miejscówka. Początek zimy. Polujemy na szczupaki. Na wszelkie różne sposoby. Piękny wschód słońca. Wiatr około zera stopni. Echosonda, jak widać, pokazuje same klocki pod nami, zero przecinek osiem metra, nieważne. Różne dziwne przynęty, tak, mamy arsenał tu, tak. Git malina, teraz tylko czekać, żeby jakiś zechciał skubnąć. No i pierwszy szczupak Sebastiana, i pierwszy szczupak wyprawy będzie wracał właśnie do wody. pięćdziesiąt cztery centymetry. No i sobie popłynął. Także elegancko, jest ok. A ja, właśnie tam leży moja plecionka, całą plecionkę straciłem jakimś dziwnym cudem. Jest całkiem elegancko i próbuję odzyskać co nieco, także jak widać na kołowrotku pełen zestaw, dno widać, będę mógł w pionie łowić paprochami. Jeszcze jeden nie za duży szczupły, kolejny dzisiejszego dnia, złowiony na gumę. Także następny wraca do wody, cały zdrowy. Zaraz podobno ma przyprowadzić babcię, dziadka,
Całą familię.
cuda na kiju.
Poszedł długą.
Tak jest. No i ekstra. Pogoda cały czas dopisuje, lekki wiaterek, około jednego stopnia. Słońce. Świetnie. Moment na łowienie szczupłych.